I chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy czyta nam Kościół Święty Matka Nasza na dzień Bożego Narodzenia lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Tytusa. Po rozlicznych i przeróżnych sposobach, jakimi niegdyś mówił Bóg do ojców przez proroków, na koniec w tych czasach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy i przez Niego stworzył wszechświat. To ten zaś, będąc jasnością chwały i odbiciem istoty Jego, a podtrzymując wszystko słowem swej potęgi, dokonał oczyszczenia z grzechów i zasiadł na prawicy majestatu na wysokości. Tym wyższy stał się od aniołów, im osobliwsze nad nich odziedziczył imię. Bo któremuż to z aniołów powiedział kiedy Bóg: Synem moim jesteś, jam Ciebie dziś zrodził. I znowu, ja mu będę ojcem, a on mi będzie synem. I kiedy znów wprowadza pierworodnego na okrąg ziemi, mówi: niechaj mu cześć oddają wszyscy aniołowie Boży. A do aniołów powiada: z aniołów swoich czyni on wichry, a ze sług swoich ognia płomienie. Do Syna zaś: stolica Twoja, Boże, na wieki wieków, berło prawości, berło panowania Twego. Umiłowałeś sprawiedliwość, a nienawidzisz nieprawości, dlatego namaścił Cię, Boże, Bóg Twój, olejkiem wesela nad uczestników Twoich. Oraz Tyś, o Panie, na początku utwierdził ziemię, a dziełem rąk Twoich są niebiosa. Zaginą one, ale Ty trwać będziesz i wszystkie jako szata zestarzeją się i zmienisz je jako odzienie, a zostaną zmienione. Tyś wszakże zawsze tenże sam i lata Twoje nieskończone. I Ewangelię zapisaną u świętego Jana, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, wysłuchajcie. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko się przez nie stało, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. W Nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemnościach świeci i ciemności jej nie ogarnęły.
Był człowiek posłany od Boga, a Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby świadczyć o światłości, aby przez niego wszyscy uwierzyli. Nie był on światłością, ale miał świadectwo dać o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka na ten świat przychodzącego. Na świecie był, a świat był przez niego stworzony i świat go nie poznał. Przyszedł do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. A wszystkim, którzy go przyjęli i uwierzyli w imię Jego, dał moc, aby się stali synami Bożymi, którzy nie z krwi, ani z żądzy ciała, ani też z woli ludzkiej, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i mieszkało między nami, i widzieliśmy chwałę Jego, pełnego łaski i prawdy, chwałę jako jednorodzonego od Ojca. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Siądź. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wczoraj niektórzy z nas byli na mszy świętej wigilijnej, na pierwszej mszy świętej z Bożego Narodzenia w nocy i podczas tej mszy świętej zapraszałem także i dzisiaj, ponieważ nie da się w czasie jednej mszy świętej, w czasie jednej liturgii, w czasie jednego kazania opowiedzieć wszystkich bogactw i treści, jaka płynie z Bożego Narodzenia. I to dlatego Kościół Święty przedłuża tę uroczystość na osiem dni, abyśmy mogli w jakimś stopniu, na tyle, ile możemy pojąć, dlaczego Kościół Święty mówi nam, że ta tajemnica jest wzniosła i wielka. Dla zrozumienia nauki dzisiejszej mszy świętej potrzeba było jasnego umysłu. Dlatego Kościół Święty ukazuje nam prawdę Bożego Narodzenia najtrudniejszą i najważniejszą. Dzisiejsze teksty mszalne, które usłyszeliśmy, opowiadają nam, kim tak naprawdę jest nowonarodzone dziecię.
Kiedy pasterze przyszli do żłóbka, widzieli dziecię. Widzieli Maryję, Józefa, jego rodziców i nowonarodzone dziecię, które praktycznie niczym nie różniło się od tych, które widzieli w ciągu swojego życia, które przychodziły na świat. Ale znaki, które przy tym narodzeniu były, były niezwykłe i już pozwalały także i tym pasterzom domyślać się, że dziecię to nie może być zwykłym dziecięciem. Aniołowie, którzy budzą pasterzy ze snu, które dają znaki: idźcie do Betlejem, tam narodził się wam Zbawiciel, znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i położone w żłobie. Błogosławina, błogosławiona Katarzyna Emmerich, wizjonerka, opisuje, że tej nocy, a była to pora roku martwoty, zakwitły wszystkie kwiaty i wszystkie rośliny wokół groty betlejemskiej. Niezwykłe widowisko. O tej porze nic nie kwitnie, nic się nie rodzi, chociaż jest to ciepły klimat. Jednakże także i przyroda cieszyła się i radowała z narodzin Zbawiciela i dawała także znaki, że dziecię to musi być dziecięciem niezwykłym. Jezus był jeszcze malutki, nie mógł jeszcze dawać świadectwa o sobie, ale tak jak to później Pan Jezus powie, jeżeli umilkną ludzie, którzy oddają mi chwałę, kamienie wołać będą. Każde stworzenie, także i przyroda, którą martwą nazywana jest, będzie dawać świadectwo o Bogu. Tak jak burza, która się ucieszyła, uciszyła, tak jak e, wody, które się rozstępują, tak również i kwiaty, które zakwitają, i rośliny na znak radości Bożego Narodzenia właśnie tej nocy. I właśnie pasterze dzięki temu niezwykłemu zjawisku mogą bez trudu odnaleźć to miejsce, które zapowiada anioł. Można powiedzieć, że dzisiejsza msza święta w tradycji jest to trzecia msza święta Bożego Narodzenia, msza święta w dzień, jest takim punktem kulminacyjnym całego obchodu, który rozpoczęliśmy dzisiaj w nocy. I zwraca właśnie naszą uwagę na godność dziecięcia, które rodzi się w betlejemskim żłóbku. Dzisiejsze teksty mszy świętej nazywają to dziecię Słowem.
Słowo stało się ciałem, śpiewamy w kolendach. Słowo stało się ciałem, słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Słowo staje, stało się ciałem, słyszymy każdego dnia, kiedy kapłan odczytuje czy odśpiewuje ostatnią Ewangelię. Dzisiaj akurat nie będzie ostatniej Ewangelii, ponieważ była ona odczytana jako Ewangelia. Ale słyszymy te słowa każdego dnia. Słowo stało się ciałem. Dlaczego Chrystus nazywany jest Słowem? Żeby to zrozumieć, musimy cofnąć się do Księgi Rodzaju. Tam pod drzewem poznania dobra i zła, gdzie zgrzeszyli pierwsi ludzie, Pan Bóg nie porzucił człowieka. Człowiek wprawdzie musiał opuścić raj, ponieważ ktoś, kto jest grzeszny, nie może być w raju. W raju mogą być tylko święci, a już Adam i Ewa świętymi nie byli, bo zgrzeszyli. Ale Pan Bóg nie porzucił człowieka, to co wczoraj próbowałem także powiedzieć. Ale już tam, pod drzewem poznania dobra i zła, zaplanował naprawę całej ludzkości. Co było naprawą tej ludzkości? Zesłanie Syna Bożego. I to tam pod drzewem Pan Bóg dał słowo, czyli dał obietnicę, że to wszystko się naprawi. Że z Ewy, czyli z ludzkiego potomka, narodzi się ktoś, kto zmiażdży głowę węża, kto zniszczy szatana. Pan Bóg daje swoje słowo, daje obietnicę. Dlatego w dniu Bożego Narodzenia mówimy, że Pan Bóg wypełnia swoją obietnicę, wypełnia dane słowo już w raju przed tysiącami lat. A więc mówimy, że Słowo stało się ciałem, a Chrystus jest właśnie Słowem Boga Ojca, bo jest Jego obietnicą daną dla świata. Słowo stało się ciałem. Kiedy otworzymy Pismo Święte i zobaczymy i sprawdzimy dzisiejszą Ewangelię, która jest także ostatnią Ewangelią, a łatwo to odnaleźć, ponieważ jest to prorok, prolog, prolog, a więc wstęp do Ewangelii Świętego Jana, bardzo poetycki, bardzo teologiczny, wznoszący na wyżyny duchowe tekst pisany przez świętego Jana, apostoła i ewangelistę. Dlatego też na marginesie mówiąc, święty Jan jest przedstawiany jako orzeł, ponieważ jego Ewangelia rzeczywiście wybitnie wzbija się w swoim poziomie intelektualnym i teologicznym ponad wszystkie Ewangelie. Tam święty Jan w tajemniczy sposób pisze o Słowie. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Ono było życiem ludzi.
Kiedy czytamy ten wstęp Ewangelii Świętego Jana, powinno zastanowić nas jedno, że za każdym razem, kiedy święty Jan pisze wyraz słowo, pisze je wielką literą. Kiedy czytamy dalej ten fragment, widzimy, że to słowo odnosi się wprost do Jezusa Chrystusa. I teraz, kiedy postawimy zamiast wyraz słowo imię Jezus, to byśmy musieli powiedzieć to, co Jan ma na myśli. Na początku był Jezus. Jezus był u Boga i Bogiem był Jezus. Ewangelia Świętego Jana od samego początku ukierunkowuje nas, kim jest Jezus Chrystus. Bogiem jest Jezus. Przypomnę wam tę historię, może co roku ją powtarzam, pewnie tak, ale może łatwiej zapamiętamy ci, którzy jej nie pamiętają. Pamiętacie, jak kiedy wam, kiedyś wam mówiłem, że na lekcji religii, tuż przed świętami, kiedy było zamieszanie z planem, nagle pojawiły się na religii osoby, które były wypisane. A tak naprawdę była to jedna osoba, była to szkoła zawodowa szczecińska. I akurat jakimś cudem podeszła uczennica i mówi: proszę księdza, czy ja mogę być tutaj z klasą na religii, bo tutaj no, wcześniej przyszłam, nie wiedziałam, że będzie zmiana planu i czy mogę z nimi być na tej lekcji. Nie chcę na korytarzu siedzieć. Mówię: tak, proszę, zapraszam. Rozmawiamy, rozmawiamy, dyskutujemy, to akurat temat był bożonarodzeniowy, opowiadam tym dzieciom, dzieci słuchają. I w pewnym momencie ona, nawet ta uczennica, tak jakoś żywo ze mną dyskutuje i taki zdziwiony mówi: masz taką wiedzę, dlaczego ty w ogóle nie chodzisz na religię? A bo ja jestem innego wyznania. No ja mówię, że jakiego ty wyznania jesteś? A ja jestem świadkiem Jehowy. I ona natychmiast do mnie ym, zwraca się, no bo wy wierzycie, że Jezus jest Bogiem. Bo jest Bogiem. Ona mówi, nie jest Bogiem. Ja mówię, jest Bogiem. Cisza w klasie się zrobiła, jak makiem zasiał. Nagle uczennica kłóci się z księdzem o bóstwo Chrystusa. I patrzą wszyscy, kto wygra. I ona mówi tak, a ja mam Pismo Święte w plecaku, to wyciągnij. Rzeczywiście wyciąga Pismo Święte z plecaka i mówię tak, to ja ci mogę udowodnić na podstawie twojego Pisma Świętego, że Jezus jest Bogiem. Zgadzasz się na to? Tak. Wszyscy się patrzą, cisza jak po w kinie. Ja mówię, macie tam w tym waszym Piśmie Świętym Ewangelię Świętego Jana? Mamy. To otwieram. Bez trudu odnajduję początek Ewangelii Świętego Jana i ja mówię tak, czytaj. I ona czyta. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo.
Ja mówię tak, a u was w Piśmie Świętym wyraz słowo jest pisane wielką czy małą literą? Ona mówi, no wielką, a dlaczego? No w sumie to nie wiem, to czytaj dalej. Czyta dalej ten prorok, prolog świętego Jana, no i dochodzi do wniosku, no, że w sumie no, święty Jan, no kim może pisać Ewangelię? No Ewangelia jest o Jezusie Chrystusie. Jezus i święty Jan jakby rozpoczyna swoją Ewangelię od zaznaczenia, kim jest Jezus. No i ona w końcu dochodzi sama, no tak, no święty Jan pisze o Jezusie. Ja mówię, no to czyli jeżeli słowo to Jezus, to zamiast słowo przeczytaj ten fragment jeszcze raz i tylko mów imię Jezus. I ona czyta, tak jak proszę. Na początku był Jezus, Jezus był u Boga i Bogiem był Jezus. I umilkła. Ja mówię, widzisz? Wyznałaś wiarę, że Jezus jest Bogiem. Nie, to coś nie tak jest. Ja mówię, no jak coś nie tak jest? No, no każdy człowiek, który ma rozum, tak, no jest w stanie y, przy tych kilku fragmentach dobrze, jasno określić, tak, y, z czym mamy tutaj do czynienia. Jeszcze tam kilka fragmentów żeśmy e, wspólnie przytoczyli, odszukała, była ogólnie zszokowana. Mówi, na pewno ja muszę coś poszukać, bo na pewno mamy na to jakąś odpowiedź. Tak? Ja mówię, no tak, wy zawsze macie e, jakąś odpowiedź, tak? Byleby nie być posłusznym rozumowi i temu, co się czyta i temu, co się widzi. Ale kochani, niech ta krótka historia uzmysłowi nam fakt, że liturgia dzisiejszej mszy świętej jasno ma nas ukierunkować na to, co nawet dla katolików nie jest oczywiste. Bo nawet dzieci, które chodzą na religię ostatnio, teraz, tydzień, dwa tygodnie temu w szkole, kiedy mówię o bóstwie Jezusa, to jak to, to Jezus jest Bogiem? Tak, jest Bogiem. Przed wiekami Bóg, litując się nad człowiekiem, zdecydował, muszę zejść na ziemię i wziąć sprawy w swoje ręce. Bóg już w raju daje swoje słowo, no, że nie ma innego wyjścia, że nikt z ludzi nie będzie w stanie tego naprawić, co zostało zepsute. Dlatego Syn Boży zstępuje z nieba, rodzi się jako człowiek, żeby wszystko naprawić. Bo tak jak będziemy mówić niedługo w święta wielkanocne, nie ma takiej krwi, nie ma takiej ofiary, którą my ludzie moglibyśmy złożyć, żeby naprawić to, co się stało i odkupić grzechy całego świata. Nie ma. Mogła to uczynić tylko ofiara Boga za ludzi. I na to narodził się człowiek. Na to potrzeba było, żeby Bóg zstąpił z nieba, żeby przyjął ludzkie ciało i urodził się jako człowiek.
Słyszałem też takie bardzo ciekawe porównanie pochodzące z jednego z ojców Kościoła, który opisuje, daje katechezę do dzisiejszej mszy świętej. Zobaczcie, jak wytapia się żelazo. Wyobraźmy sobie grudę żelaza włożoną do rozpalonego pieca. Widzimy, jak to żelazo się nagrzewa, jak ogień to żelazo przenika od samego środka, jak żelazo świeci, płonie ogniem, do którego zostało włożone. Ale pomimo tego żelazo pozostaje żelazem, a ogień pozostaje ogniem. I ta sama tajemnica przebóstwienia dokonała się w czasie Bożego Narodzenia. Ciało jest ciałem, bóstwo jest bóstwem. I tak jak żelazo włożone do ognia, tak właśnie bóstwo złączone z ciałem Chrystusa zajaśniało w dniu Bożego Narodzenia. Przenikają się wzajemnie, wzajemnie są obecne, dlatego mówimy i uczymy i uczy teologia od samego początku, że Jezus Chrystus ma dwie natury. Że Bóg jest jeden w trzech osobach, a Chrystus ma dwie natury. To dlatego zdaje się w kościołach wschodnich ta prawda jest ciągle przypominana, kiedy kapłan czy biskup wychodzi do wiernych z, trze- z dwoma świecznikami. Na jednym widzimy trzy powiązane ze sobą świece, a na drugim widzimy dwie powiązane ze sobą świece. Są to właśnie dwie natury Chrystusa, które dzisiaj właśnie możemy oglądać w Betlejem. I dlatego, kochani, ten dylemat pasterzy. Widzimy zwykłe dziecię, ale wiemy, że jest to Bóg, bo tak mówi anioł, bo tak zwiastuje przyroda. Tak za chwilę będą mówić mędrcy ze wschodu, a za chwilę sam Chrystus będzie przemawiał właśnie do nas swoimi cudami i znakami, abyśmy w Jego bóstwo uwierzyli. Ale ten sam dylemat pasterzy może stanąć przed każdym z was, kiedy podchodzimy do Komunii Świętej. Zmysły widzą chleb, dusza widzi Boga. Tak jak i w Betlejem. Oczy widzą dziecię, dusza widzi Boga. Ten cud Bożego Narodzenia i ten dylemat Bożego Narodzenia, tak jak to święty Tomasz z Akwinu pisze w jednej z pięknej swojej pieśni, w hymnie brewiarzowym. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak.
Mylą się, o Boże, w Tobie zmysły, bo zmysły widzą jedno, a dusza widzi co innego. Dlatego, kochani, dzisiaj powinniśmy modlić się o głęboką wiarę dla nas, abyśmy zdawali sobie sprawę, przed jaką tajemnicą mamy do czynienia. Ale także dzisiaj powinniśmy modlić się za tych, którzy nie wierzą w bóstwo Chrystusa, za tych, którzy Chrystusa jeszcze nie poznali, dla tych, którzy, których jeszcze światłość pomieszana jest z ciemnością. Dlatego dzisiaj także tę modlitwę ofiarujemy za tych, ażeby oni mogli poznać blask Chrystusa, który rodzi się w Betlejem, który jest darem Boga, ażeby odkupić i zbawić człowieka. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.